Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję panu.
Poleciała wokanda.
Teraz proszę Państwa o zachowanie spokoju. Szybciutko wchodzimy, zajmujemy miejsca i
Na pewnej ławce leży czapka z torbą jakąś, czy ktoś ją zostawił, proszę zauważyć.
tam przepuścić pełnomocników, żeby mogli sobie zająć miejsca strony. Mogę poprosić, żeby zamknąć te drzwi? Zapiszemy, że po przerwie stawili się wnioskodawca oraz pełnomocnicy stron, a także publiczność oraz przedstawiciele mediów, którzy rejestrują rozprawę. Sąd zapoznał się ze złożonymi wnioskami. W związku z tym, że wnioski te zostały także doręczone pełnomocnikowi powoda w sprawie, w której ma nastąpić wznowienie postępowania, proszę o przedstawienie stanowiska strony powodowej co do tych wniosków dowodowych.
Wysoki sądzie, wnoszę o, nieładnie to brzmi, wnoszę o w sprawie wniosków, w każdym razie o nieprzyjęcie tych wniosków w sensie przeprowadzenia dowodów na bazie tych wniosków, albowiem jest to wszystko powtórka tego, co mamy w całym materiale złożonym w ramach tego postępowania o wznowienie. Są to wszystko, powiedzmy, wnioski o przeprowadzenie dowodu z jakichś zapisów, jakiejś rejestracji, jakichś rozmów, jakichś przesłuchań, jakichś tego, a dowodów autentycznych nie ma, proszę sądu. Nie ma ich nie było w całym procesie, tak nie ma ich w tej chwili.
Także jest taka masa różnych informacji, które mają rzekomo obciążać powoda, ale ich nie ma. Nie ma dowodów. Tak samo tutaj przejrzałam dość dokładnie o tą i tutaj też jest, proszę sobie, to są rozważania na temat, co kto o tym napisał, co kto komu powiedział na ten temat, jakie przyniósł informacje, co z czego wynika i tak dalej. Nie ma żadnych dowodów. Więc ja wnoszę o odrzucenie wniosków dowodowych opartych, wskazanych w nich.
Czy możemy zapisać tak, że pełnomocnik powoda wnosi o nieprzyjęcie tych wniosków, tak, w sensie przeprowadzenia dowodów w nich zawartych?
O nieprzyjęcie, tak, nieprzyjęcie wniosków, w sensie przeprowadzenia dowodów w nich zawartych.
Dobrze, dziękuję. Czy jeszcze jakieś wnioski są w sprawie?
Przepraszam, ja żadnych nowych nie składam.
Dobrze.
Tylko jeśli można sobie nie chciałabym coś powiedzieć.
Strona skarżąca też nie. Dobrze. Sąd postanowił. Punkt pierwszy. Dopuścić dowód z dokumentu złożonego przez skarżącego w postaci kserokopii informacji, karta 27 i 28 oraz tłumaczenia tegoż dokumentu z języka czeskiego zawartego w załącznikach do pisma skarżącego z 24 października 2012 roku. Karta 51a. Punkt 2. Oddalić w pozostałym zakresie wnioski dowodowe zgłoszone przez skarżącego w pismach jego w toku pozostałego postępowania w sprawie. Czy jeszcze jakieś wnioski są w tej sprawie? Jeśli nie, to udzielam głosu pełnomocnikowi skarżącego co do przedstawienia ostatecznego stanowiska co do wywiedzionej skargi o wznowienie postępowania.
Wysoki Sądzie, W imieniu pozwanego Krzysztofa Wyszkowskiego chciałabym podkreślić, że przedmiotowe postępowanie zainicjowane zostało przez wymienionego w jednym konkretnym celu i z konkretnych powodów. Celem, jak i w pozostałych postępowaniach, które toczyły się również w tym, było udowodnienie przezeń, że wygłaszając opinię, zdanie na temat osoby powoda Lecha Wałęsy, wymieniony zeznawał zgodnie z posiadaną przezeń wiedzą, uznając ją za wiedzę prawdziwą, dołożył należytej staranności celem jej zweryfikowania i tylko dlatego i z tych właśnie powodów wymieniony taką wiedzą podzielił się. Natomiast argumentami, które stoją za skargą o wznowienie postępowania, jest wejście przez Krzysztofa Wyszkowskiego w posiadanie informacji nieznanych wymienionemu w toku do czasu zakończenia się, prawomocnego zakończenia postępowania, o którego wznowienie niniejszym wnosimy. W przeświadczeniu pana Krzysztofa Wyszkowskiego informacje, zeznania, dowody i dokumenty, o których dowiedział się przed złożeniem skargi o wznowienie postępowania, nie były znane ani jemu, a tym samym składom sądowi pierwszej, jak i drugiej instancji podczas rozpatrywania tej sprawy, w związku z czym miało to istotny wpływ na wynik prawomocnego postępowania w niniejszej sprawie. W mojej ocenie, jako pełnomocnika, pan Krzysztof Wyszkowski dochował należytej staranności tutaj w tym zakresie, również w zakresie dowodów nowo pozyskiwanych. Okoliczności przedmiotowej sprawy są okolicznościami na pewno i trudnymi. Jest to sprawa, tak jak widzimy to tutaj, jest to sprawa, która toczy się, że tak powiem, publicznie. Przy dużym zainteresowaniu nie tylko stron postępowania, ale również mediów. Tym bardziej pan Krzysztof Wyszkowski dołożył starań, żeby operując dość trudną też wiedzą na temat takiej historii współczesnej, często będącej w toku jeszcze weryfikacji, nie mając dostępu do wszystkich źródeł, do wszystkich materiałów źródłowych, nie ze swojej winy, ale z uwagi na okoliczności, na miejsce, w których te dokumenty znajdują się, skąd tę wiedzę można czerpać. Wyżej wymieniony starał się w składanych przez siebie i w skardze o wznowienie postępowania, i w pismach procesowych dowieść, że te nowe dowody, na które się tutaj powołujemy, że są one bardzo istotne, i zachodzi konieczność ich przeprowadzenia celem zweryfikowania prawidłowości wydanego wyroku przez sąd pierwszej i drugiej instancji, Wysoki Sądzie.
Nie mogę, chciałabym się tu odnieść do słów pełnomocnika strony powodowej. Nie można zgodzić się z zarzutami, stwierdzeniami, że wszystkie te dowody zgłoszone przez pana Krzysztofa Wyszkowskiego już były znane. Powołujemy się bowiem na dowody, na zeznania świadków, osób, które doświadczyły, które były represjonowane przez system, jaki rządził w kraju w latach 70. i później, o których istnieniu pan Krzysztof Wyszkowski oczywiście wiedział, ale z uwagi na i odległość czasową, i na wiek owych świadków nie był w stanie powołać się, zgłosić właśnie tych wniosków dowodowych. Tutaj jest mowa o wnioskach dowodowych, jakie zgłosiliśmy również w dniu dzisiejszym, o przesłuchanie świadka Jagielskiego i świadka Jasińskiego. Zwłaszcza te źródła takie osobowe wydają nam się tutaj bardzo istotne w przedmiotowej sprawie. Ale mówię, cały kształt sprawy sprowadza się do tego, że w opinii pana Krzysztofa Wyszkowskiego byłoby zasadnym i byłoby prawidłowym, również myślę po to, żeby wyjaśnić wszelkie wątpliwości, jakie narosły wokół tej sprawy, aby móc jakby wszechstronnie rozważyć całość materiału dowodowego. Właśnie chciałabym zaznaczyć tego materiału, który został niniejszym uzupełniony przez stronę pozwaną. Mam nadzieję i z taką intencją też działał pan Wyszkowski, że powyższe oczywiście wpłynie na wynik sprawy, ale no, przysporzy się takiej wiedzy, wiedzy historycznej i świadomości społeczeństwa. Dziękuję, Wysoki Sądzie.
Dziękuję bardzo. Strona przeciwna, jak również skarżąca.
Wysoki Sądzie,
Dobrze, przepraszam.
przepraszam.
Chciał jeszcze pełnomocnik dojść.
Tak, króciutko, króciutko, Wysoki Sądzie, tylko w uzupełnieniu oczywiście.
Dobrze. Może za momencik, tak? Tak? Pełnomocnik skarżącego.
Wysoki Sądzie, ja chcę zwrócić uwagę na to, że tak.
Momencik, panie mecenasie, tak? Adwokat adwokat Agnieszka Iwaniuk popiera skargę. Proszę bardzo.
Wysoki Sądzie, zgłoszony dzisiaj wniosek dowodowy w postaci wniosku o przesłuchanie w charakterze świadka pana Jana Jasińskiego, jak również wniosek dowodowy o przesłuchanie pana Henryka Jagielskiego. Te wnioski ze swej natury, jakby one nie mogły być wcześniej powołane i mają ten przymiot nowości w rozumieniu przepisu artykułu 403 Kodeksu Postępowania Cywilnego, co uzasadnia oczywiście wznowienie postępowania. Wysoki Sądzie, pan Jan Jasiński był robotnikiem ze Stoczni Gdańskiej imienia Lenina. W latach 70., 80. był osobą, która może zaoferować sądowi i stronom i opinii publicznej bezpośrednią relację z tych wydarzeń. Problem w tym, że przez wiele lat Panowało przekonanie, że ta osoba albo zaginęła, albo gdzieś wyjechała. Nie było nawet pewności, czy żyje. O tym, że pan Jan Jasiński żyje, ma się dobrze, mieszka w Polsce, wprawdzie daleko od Gdańska, ale mieszka w Polsce. Skarżący dowiedział się raptem tydzień temu, czy kilka dni temu, w rozmowie zresztą z panem Henrykiem Jagielskim. Te dowody nie mogły być powołane wcześniej. O tym, że świadkowie ci oferują wiedzę istotną dla rozstrzygnięcia sprawy, pan skarżący dowiedział się w grudniu 2012 roku. Wysoki sądzie, w interesie nie tylko wiedzy historycznej, ale wymiaru sprawiedliwości jest po prostu przeprowadzenie tych dowodów i o nic innego nie wnosimy. O przeprowadzenie dowodów wtedy sąd, pełnomocnicy strony, sąd oceni te dowody, wyda rozstrzygnięcie. O to wnosimy.
Pełnomocnik skarżącego wnosi o przeprowadzenie dowodów zgłoszonych w dniu dzisiejszym w piśmie procesowym z 15 stycznia 2013 roku.
Oczywiście inne zgłoszone wnioski dowodowe też.
Dobrze. A także popiera inne zgłoszone w sprawie wnioski dowodowe. Udzielam głosu.
Wysoki Sądzie, przykro mi, bo chyba użyję paru mocnych, może zdecydowanych zdań, których na ogół zawsze unikam. Wszystko to na bazie mojego ostatniego pisma procesowego z 2 stycznia, odpowiedzi na, moim zdaniem, no, może użyję tego słowa, takie niestosowne. Jestem skromna wypowiedzi. Pismo pana Wyszkowskiego z 10 grudnia 2012. Może tylko, tak powiem ubocznie, że trudno mi uwierzyć, że pismo to pisał pan pozwany Wyszkowski, dlatego że znam wszystkie jego pisma od kilku lat. I tutaj i styl, i powiedzmy różne powołane wyrażenia i tak dalej. Jakoś do jego dotychczasowej wymowy nie pasują. Natomiast jest jego podpis, a podpis to już jest ważne. W każdym razie, w związku z tym i z poprzednimi wszystkimi wnioskami złożonymi od tego marca czy kwietnia ubiegłego roku, do sądu ja wnoszę o oddalenie wszystkich tych wniosków. Nigdzie nie ma w żadnym tym wniosku albo w opisie czy w uzasadnieniu wniosku nie ma wskazania na to, że Znajdzie się dowód na prawdziwość wypowiedzi pana pozwanego z listopada 2005. Równocześnie wracam do wypowiedzi bardzo ważnej dla mnie, zawartej w uzasadnieniu wyroku Sądu Apelacyjnego z 24 kwietnia 2011, tego prawomocnego, wykonalnego, w którym sąd w uzasadnieniu wyraźnie powiedział, że w chwili, w której narusza się dobro, gdy się wypowiada, gdy się używa wypowiedzi naruszającej dobro osobiste drugiej osoby, trzeba mieć absolutnie świadomość prawdziwości faktów. Trzeba wiedzieć, że to jest prawda, co się mówi. Skoro się nie miało tego, a okazuje się, że nie miało się żadnych dowodów i dopiero się przez ileś lat, teraz już ósmy rok właściwie, stara się wykopywać jakieś informacje, jakieś oświadczenia, jakieś kserokopie, wyjaśnienia, korespondencje między funkcjonariuszami SB a innymi. Proszę sądu, i to mają być dowody współpracy, podczas gdy w toku tamtego procesu, przed tym zdaniem, które sąd apelacyjny, tu ten sąd apelacyjny ogłaszał ten wyrok, w czasie, gdy ten wyrok był ogłaszany, to pan pozwany, pan Wyszkowski, miał już szereg wiadomości poprzednio, rozmawiał już z różnymi ludźmi i tego nie zgłaszał. Natomiast w roku poprzednim, w lipcu 2010, zeznawał tutaj główny doradca i zdaje się, że i przyjaciel pana Wyszkowskiego, historyk pan Cenckiewicz, składał tu bogate zeznania na kilka stron, w których powiedział, napisał tą książkę, owszem, powołał tam mnóstwo różnych rzeczy, ale nie znalazł żadnego dowodu na to, że osobiście Lech Wałęsa coś podpisał, czy osobiście coś
Proszę o spokój.
Mamy to, mam te zeznania i sąd ma to w aktach.
Proszę Państwa, przepraszam.
Sąd ma to w aktach.
Uprzedzam Państwa, jest wystąpienie stron, ono jest skierowane do sądu. Państwo macie prawo być obecni i je wysłuchać, bo rozprawa jest jawna. Natomiast uprzedzam, że jeszcze jedno takie Państwa wystąpienie, to niestety będę zobowiązany usunąć publiczność z sali. Proszę bardzo.
Proszę sądu, mam tutaj w ręku to, jak pan Cenckiewicz powiedział, że nigdzie nie natrafił na podpis czy pismo pana powoda Lecha Wałęsy. I to jest, sąd ma to w aktach. Pan Cenckiewicz, czyli właściwie główny świadek, główny, że tak powiem, powód. A teraz jeszcze co chciałam powiedzieć. Wzburzyło mnie szczególnie, proszę sądu, też No oczywiście negatywnie. Te wszystkie domniemania w tym piśmie procesowym, te domniemania co do rzekomej możliwości uzyskania prawdy od świadka Graczyka, takie wypowiedzi, złożyłam protokół zeznań, takie wypowiedzi, że Graczyk by co innego zeznał, gdyby był tu, czy gdyby był tam, czy gdyby był w inny sposób przesłuchiwany, czy gdyby tego i tak dalej. Takie gdybanie w tym piśmie no jest niesamowite. Do tego przypisywanie jeszcze jakiejś pełnomocnikowi, że jakieś bzdury pisze i tak dalej, no jest to wysoce niestosowne i nieodpowiednie na tym etapie poważnego procesu. Gdy równocześnie w tymże piśmie przyznaje pan pozwany, że pan powód był osobą, czy jest osobą znaną na świecie, politykiem znanym i tak dalej, i cenionym na świecie, i był i w kraju. I teraz jeszcze jedno tylko krótkie zdanie. Wydaje mi się, że bolesna jest ta świadomość i to takie odczucie, że pan pozwany, który kiedyś współpracował z Lechem Wałęsą, razem z nim tworzył pewne społeczne i polityczne formacje, bo to było i to, i to, i tamto, i w końcu Solidarność. I w końcu był i słyszał, jak przeczytał, że w 70 roku w grudniu to właśnie Lech Wałęsa wdarł się z innymi robotnikami do siedziby milicji. Że on się wdarł, że z nim usiłował właśnie ten świadek rozmawiać, żeby uspokoił robotników i tak dalej. I to takie rzeczy, i później ta współpraca, że to doprowadziło do tego, żeby teraz po kilku latach czy kilkunastu zmienić kompletnie stanowisko i nie wiem, czy na bazie zawiści, czy nienawiści, nie wiem czym wytworzonej. To trudno znaleźć tutaj przyczyny, bo żadnej krzywdy nie doznał, żeby nagle zmienić i starać się zrobić wszystko, żeby tego człowieka zniszczyć, błotem obrzucić i to zupełnie bez żadnych autentycznych dowodów, czego najlepszym dowodem jest. I to jest moje ostatnie zdanie. Wysoki Sądzie, wyrok sądu lustracyjnego, nad którym trzeba pochylić głowę, nie ma rady. Sąd lustracyjny przesłuchał głównych świadków, o których Państwo tu się domagacie, Macierewicza, Naimskiego i innych. Co wiedzieli, to powiedzieli, to wszystko jest w wyroku sądu lustracyjnego i wielu innych. I sąd lustracyjny swoje, powiedzmy, poglądy tam dokładnie opisał. Więc jest ten rok 2000, później jest rok 2005, Prezes IPN-u przyjechał do Gdańska w biurze Lecha Wałęsy, w świetle kamer, wręcza to poświadczenie pokrzywdzonemu. A wieczorem potem pan Wyszkowski opowiada takie rzeczy, jak tu nie było składać pozwu. To był dramat. Gdy prezes IPN-u, który znał wszystko, i jego ludzie mu mówili przecież, co jest w tym IPN. Także to było zupełnie, to był szok, jak wieczorem to się widziało. I teraz ostatecznie jeszcze też ostatnia wiadomość, że IPN nie będzie składał żadnych wniosków o wznowienie. Złożyłam ten dowód na to. I to było ogłoszone w Gazecie Wyborczej i to nawet w internecie też widziałam. Dlatego, że nie ma żadnych dowodów, nie ma oparcia, nie ma dowodów, na których by można oprzeć taki wniosek. A mimo to tutaj słyszymy takie rzeczy i pomówienia, i hańby i tak dalej. I dlatego, Wysoki Sądzie, proszę o oddalenie tego wszystkiego.
Czyli rozumiem, że stanowisko strony <clears throat> powodowej w tamtej sprawie, w której ma nastąpić wznowienie, jest o oddalenie skargi, czy odrzucenie skargi, czy jakiekolwiek inne wnioski są formalne.
Tak. Wysoki Sądzie, pozostawiam sądowi oddalenie czy odrzucenie, bo i chciałam jeszcze jedną rzecz, mogę jeszcze, bo teraz dobrze, bo jeszcze jedna jest dość ważna rzecz.
Dobrze. Pełnomocnik. Momencik, ja tylko zapiszę. Pełnomocnik Lecha Wałęsy oświadcza, iż rozstrzygnięcie co do skargi na wznowienie pozostawia uznaniu sądu. Czy sąd to odrzuci, czy oddali.
Oddali. Absolutnie tak. Proszę sądu, jeszcze jeden, bo jest dość istotny moment, przepraszam uprzejmie, ale zapędziło mi zapomniałam.
Proszę bardzo.
Chciałam tylko powiedzieć, że gdy w 2007 roku pan pozwany powtórzył ponownie, złożyłam znowu pozew i ta sprawa została zawieszona. I tu jest ważna rzecz, mianowicie Sąd Okręgowy w Gdańsku podjął z urzędu zawieszone postępowanie po uprawomocnieniu się tego wyroku, w ramach którego w tej chwili sprawa jest prowadzona. W styczniu 2012 podjął postępowanie. Była rozprawa w marcu, pan się nie stawił, złożył zaświadczenie o ciężkiej chorobie. I później w kwietniu, proszę sądu, i to jest ważne, ponieważ dlaczego zmierzam, chcę to powiedzieć? Bo pan tutaj w tym piśmie ostatnim również zarzuca mojemu klientowi, że ze strachu przed zeznaniami funkcjonariuszy SB ucieka od procesu, nie chce procesu, nie chce, wnosi oddalenie ze strachu. To jest wyraźnie powiedziane w jednym i drugim piśmie. Ja chciałam w związku z tym powiedzieć, że nie było żadnego strachu, tylko pan pozwany, doszliśmy do wniosku z moim mocodawcą, że skoro już mamy prawomocny wyrok, ten z kwietnia 2011, po co toczyć drugi proces? Nie ja wnosiłam o podjęcie i bym nie złożyła tego wniosku. Po co toczyć drugi proces? I gdy jeszcze wpłynęło pismo pana Wyszkowskiego, przepraszam. Nie wiem, kto go do tego namówił, nakłonił. Pismo procesowe, proszę sądu, to się w głowie nie mieściło mi wówczas, no ale przykro, może ja tego nie rozumiem. O przeprowadzenie dowodów w tamtym drugim procesie podjętym przez sąd okręgowy. I on się tu domaga dla potwierdzenia prawdy o współpracy Lecha Wałęsy z tym, powołuje 30 byłych funkcjonariuszy SB, i co pisze na dole? Panie Wyszkowski, pisze pan, na okoliczność współpracy powoda z SB oraz przekazania informacji na ten temat pozwanemu przed dniem 14 grudnia 2007. To znaczy, że pan rozmawiał z 30 SB-kami, to wtedy, wówczas jak to pismo dostałam, no to dosłownie włos się zjeżył. Ja mogę to sądowi złożyć, proszę bardzo, pani ma opis tego, bo to kancelaria. Tu i 50 innych świadków, oczywiście pan Kaczyński i inni, Macierewicz i tak dalej, ale to wzbudziło dosłownie grozę, nie strach przed tymi panami, bo my tego byśmy się nie bali. Dla pana byłoby to nieprzyjemne. Ale 30 byłych funkcjonariuszy, pan, to znaczy pan z nimi rozmawiał względnie. Znowu pan podpisał, nie wiedząc co pan podpisuje. Razem tu jest wniosek o przesłuchanie 80 świadków. Mogę to sądowi złożyć, proszę uprzejmie. Tak.
To już jest decyzja pani pełnomocnika.
Na wszelki wypadek proszę bardzo. 30 byłych funkcjonariuszy bez adresu i tego. To jest pismo...
Ale to pismo nie trafiło do sądu? Nie.
Tak, ono trafiło, ale do tej drugiej sprawy.
Aha, do tej drugiej sprawy.
Aha, i teraz chciałam powiedzieć, w wyniku tego wszystkiego cofnęłam powództwo po rozmowie z moim mocodawcą. Chyba w lipcu, w czerwcu, w lipcu. Nie ze strachu przed tymi SB-kami. Po prostu nie chcieliśmy prowadzić procesu, w którym będzie się przesłuchiwać 80 świadków, gdy mamy już prawomocny wyrok. Cofnęłam powództwo, zrzekliśmy się roszczenia i sąd postępowanie umorzył. Tamto jest umorzone.
Dobrze, dziękuję.
Dlatego sąd nie ma tego w aktach.
Zapiszemy tak. Na koniec pełnomocnik Lecha Wałęsy składa do akt pismo złożone w sprawie 15C 54 łamane na 12 łamane na 15 rzymskie.
Przez pozwanego.
Jeszcze raz. W sprawie 15 rzymskie C 54 łamane na 12 łamane na 15 rzymskie z 3 kwietnia 2012 roku, o którym mówiła we wcześniejszym wystąpieniu.
Wyraźnie pisze, że od nich dowiedział się, czyli rozmawiał z 30.
Dobrze.
Tak pan podpisał.
Wysoki sądzie,
Dziękuję.
Tak.
czy z uwagi na Bardzo szeroki charakter wystąpienia pani pełnomocnika, pani pełnomocnik. Czy sąd zezwoli na pewną polemikę tutaj bezpośrednio pana skarżącego, tak?
Ale tylko w zakresie... Nie, nie.
Oczywiście.
Panie mecenasie, tylko jeśli chcecie Państwo polemiki, to tylko w zakresie skargi.
Dobrze.
Bo ja wiem, że obie strony tutaj przedstawiają bardzo szeroką argumentację, która się nie do końca mieści w przedmiocie skargi, więc jeśli to ma być w przedmiocie skargi, to proszę bardzo, ale uprzedzam, że jeśli to nie będzie w przedmiocie skargi, tylko ogólne jakieś przedstawienie rysu historycznego i swoich poglądów, to przerwę to wystąpienie i nie będę zezwalał na dalsze wystąpienie.
Tak jest.
Wyłącznie w przedmiocie skargi.
No to słucham.
Pani pełnomocnik pana Lecha Wałęsy powiedziała, że nie było i nie ma, w skrócie mówię, żadnych dowodów materialnych agenturalności Lecha Wałęsy. Więc otóż nie dość na tym, że sąd lustracyjny posiadał takie dowody, ale w trybie karnym, interpretując wątpliwości na korzyść oskarżonego,